Siema, jestem Jakubx Ty i dzisiaj robimy rekord świata w Among Us. No sami zobaczcie. Dobijamy może nawet do miliona. Ale <laughs> raczej nie, bo to za długo będzie trwało. No jak sami widzicie, kto z was zna Among Us, no to wie, co to jest. No to robię wam cięcie i widzimy się za chwilę. No i już jestem. No widzicie, już mam 1000 i w ogóle za kamerą był Kacper.
Ma.
Tak. Zobaczcie ostatni film, jak jesteście tutaj nowi. Tam będzie o moim kocie, który ma dzisiaj operację i odpoczywa po narkozie. No to widzimy się, gdy będzie 2000. Dobra, już jesteśmy, ale no widzicie, nie ma 2000, ale no idziemy na dłuższą przerwę. I w ogóle ja i Kasper jesteśmy głodni, więc sobie zjemy ten. I wracamy za chwilę. Nara! O, w ogóle zaraz będzie 2000. To widzimy się za chwilkę. Pa! Za chwilę. Siema, znowu jesteśmy, no i mamy już 3300 500 50. Dobra, teraz znowu robię cięcie. Widzimy się znowu za chwilę. Dla was to będzie sekunda, ale <laughs> dla nas to będzie bardzo długi czas. Ale dla was sekunda. Patrzcie, już mamy prawie 10 tysięcy. Kasper, ścisz to, bo dziwnie to słychać. I oni cię słyszą. I mnie też. Aha, patrzcie, co Kasper pokazał. Dziwną minę. No, to widzimy się. Odstopuję. Nie umiem tego powiedzieć. Nauka mówienia z Jakubem.
Co chcesz powiedzieć?
No, dobra, już wiem. Widzimy się, gdy będzie 10 tysięcy. Kasper oczywiście musiał mi kopnąć w szafkę i to zatrzymał mój mechanizm. No. Przestań kopać, bo ja zaraz ci kopnę
Gdzie?
w punkt ciała. Kasper musiał już iść do domu. Patrzcie, miało być 327 stopni Celsjusza. A mamy ile? Prawie 10 tysięcy na minusie.
No, to sobie poczekamy. Nie no, nie będę tak robić, że będziecie musieli przewijać. Jestem miły. A może i nie? Żart. A w ogóle ładną mam klawiaturę. Bo jak tak, to zostawcie łapkę w górę. No, zaraz będziemy mieć 10 tysięcy. W ogóle napiszcie mi w komentarzach oczywiście, jak będziecie mogli, jak komentarze będą odblokowane. Niektóre są pod filmikami. Oczywiście nie wiem, jak to zrobić. To napiszcie, jaki jest rekord w ogóle świata. Bo może ja już pobiłem, ale raczej nie. No. I mamy już pierwsze 10 tysięcy. A żeby mieć 100 tysięcy, holy. To będę musiał chyba poczekać do jutra. Oczywiście, dobra. Jak będzie pod tym filmikiem dużo łapek w górę, to robię znowu to, ale na drugim. Albo nie. <sighs> Nie no. Jak będzie pod tym filmikiem bardzo dużo łapek w górę, na co sądzę, to zostawiam to do jutra. Naprawdę. Zostawiam to do jutra. Bo jak nie będzie pod tym filmikiem dużo łapek w górę, to nie wstawiam filmu, którego będę... Nie no, nie jestem taki zły. A może będę? No przyjrzyjcie się. Mamy już 10 tysięcy. To tak długo trwa. Dla was to trwa już 5 minut, ale nie dla mnie. Dla mnie troszeczkę dłużej, bo widzicie, jak to wolno idzie. No i mamy 11 tysięcy. No, mamy 11 tysięcy, dobra. To ja robię kolejne cięcie i widzimy się, gdy będzie 20 tysięcy. Nara. No, jeszcze 3 tysiące. No. Dla was to są sekundy, ale Boże, jak to się tak wolno robi.
No. Kurde. Wiecie, że mam. To znaczy nie wiedziecie. Nie wiecie. Ale mam 5% baterii, więc dobijamy tylko do 20 tysięcy. Sorry. Nie moja wina. Tylko telefonu. Choć w sumie moja, bo nie ładowałem. No to sobie już poczekamy. Razem, wspólnie. No sorry, takie życie. No ja bym chciał wam pokazać, ale no nie mogę. Bo mam 5%. Patrzcie. Tutaj już sam dobiję. O, tutaj jest myszka. I mamy 20 tysięcy. No to fajny filmik, co nie? Idealnie zatrzymam, gdy będzie.